Ale go wyjebał. Ale go wyjebał.
Teraz nie, nie odstawię krzesła, nie!
Eee!
Idziemy, Harfu.
Paulina! Ty
Remis! Remis!
Ja więcej zająłem! Ej, to jest coś jakaś korupcja!
Bo masz większą dupę!
Jakaś korupcja!
Ha, ha, ha!
Jakaś korupcja tutaj!
Babcio! Nagrywasz całe?
Jo!
Ale zajebiście. Zaraz przyjdzie Gandalf. Będziesz płacił za to krzesło.
To czas. To czas Paulina. Paulina skończy tą imprezę. Czas.
Wszyscy pójdą do swoich łóżek. Nie, już ja cię nie naśladuj.
Wejdź, zbij lampę. Lampę zbij.
A to babcio!
Chcemy więcej. Chcemy więcej. Chcemy więcej. Chcemy więcej.
On sprząta.
No to nagrywa jakieś filmiki, ty. Gucio, zatańcz.
Boli?
Co
Co? Bo jak boli, to mów. Bo ja nie
No, no. Ja pierdolę.
Kurwa. Aż się poświęcę, chyba maszynkę kupię zaraz.
No.
Na łyso. Wyobrażasz sobie Gucia na łyso, kurwa?
O, proszę państwa. Tu wódka pękła. Przez tego kurwa chuja.
Pozdro. Kurwa. Trzymaj.
Kubeczku, kurwa.
I'm out of my mind, out of my fucking mind. I'm out of my mind, out of my yeah.
Być tam! Zawsze tam, gdzie ty!
I'm out of my fucking mind.
Przeliczcie się, szybko! Przeliczcie się!
Ja mam stówę na
No i co z tego?
Czekaj!
No. Ładnie, no to jest będzie do tego.
Zamknij, kurwa.
Zamknę.
Na Karolu sprawdza i nigdy nie było wody.
Marynarza, kurwa, Darek!
Ale opera.
Jeszcze ponad minutę.
To chodzi o to, że mięśnie nie są odżywione. On może mieć w mule 50 i tego nie zrobi, to w ogóle siłą nie ma.
Nie, bo to chodzi o
Krew nie dociera tam do góry i zaraz mu mięśnie puszczą, to wiesz. Na palcach nie ma szans. Półtorej minuty to jest
Ale będzie materiał. Nasze ostatnie słowa tutaj.
A gdzie moja patelnia, ty? Ujebaliście moją
Akcja. Rzuć poduchą jeszcze jakąś, czy coś zrób. A tam stamtąd tu musimy kurwa wyrzucić. No weź, dawaj, przerzuć. A puta weź mu ten, no. O!
Ale jebie takie.
Pokaż dupę.
Komuś wódka przymarzła w zamrażarce.
Pojebany jesteś, kurwa.
Ile chcesz jeszcze piw? Ile jeszcze piw chcesz?
No tak. A Gucio, wylać i do pyska piwo? Nice.
Masz przejebane.
Też się cieszę.
Kurwa. Nie tak, no bo zęby mu wybijesz. Nagram ten filmik twojej mamie potem.
Daj mi ręcznik.
Powiedz, co żeś zrobił dzisiaj?
Ręcznik.
Powiedz, Maciek, co żeś dzisiaj zrobił?
Napiłem się wody mineralnej.
No.
I popiłem ją sokiem.
To mocno ta woda mineralna była.
Jebie wczoraj
<laughs> Co?
Mocna.
Gucio! Jak wstaniesz, to sprawdź zamrażalnię.
Czemu? Nie, co schowaliście mi, Karol?
Ja ci
No ale przynieś mi. Przynieś, Karol, to jest
Ja w tym początku mam wyjebane, bo one ciągle tam leżą.
Tego banana
Jakiego banana?
Banan czy wina?
To mi rośnie.
No co mi laska schowała?
Ale wody ci jeszcze nalali najpierw.
Gucio! Mam twoją dupę nagraną! Bierz banana.
Lisiak! Chodź! Chodź tutaj!
Lisiak!
Wódka jest do picia!
Zwymiotuję na ciebie. Przyrzekniesz, bo nie. Nie.
Co nie?
Co? Słuchajcie. Schowajmy okulary do choinki.
Maciuś, ale o co chodzi?
Maciek. Maciek.
Maciek.
Masz szapki na okulary.
Kurwa, schowali do szczeli, ty.
Masz okulary w zamrażalce.
Na nosie mam, kurwa.
Cię chcę spać.
Ja chcę. A Sprite ze Sprite'em?
Tu, Bartek, tu. Jak jest?
Zajebiście w chuj.
Jakiś komentarz jeszcze?
Wódki? Wódki chcesz się napić? Chodź, się napijemy wódki i się obrzygamy w chuj. Chodź!
Okej.
Chodź na wódkę, Karol.
Gdzie?
Karol, no musimy kupić.
No masz tutaj harcz, przecież ja nie wypiję tego sama.
Nie ma przecież! Jak nie wypijesz tego?
No
A przecież ty przyniosłaś jedną flachę już całą.
No tak, no i teraz mamy drugą.
Tu mi ja dwie flachy są.
Jeszcze przepitka?
Czemu Monika nie chcesz? Chodź z nami napij.
No ja piję z tobą cały czas.
Pijesz? No.
Piję.
Się mogę napić. No. Chodź, się napić.
Jaką mam pizdę, ja pierdolę.
Jaka?
Ej, gdzie jest hapu? Ściana łóżką. Gdzie jest hapu?
Z facem.
Pokaż.
Nie.
Ej!
Jeszcze
Ej!
Musisz dwie nogi unieść.
10 razy mi mówiliście, o co chodzi i kurwa każdym razem źle. Nie da się tego źle zrobić.
Bliźniak.
Dwie nogi do góry i w drugą stronę.
Robisz tak i tak. A powinieneś zrobić tak i tak.
Nogę.
Ej, no patrz.
I teraz drugą.
To kurwa, nienawidzę was.